Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. I tym razem gramy w Brawl Stars. Oczywiście Shelly to nie jest moja jedyna postać. Hehe, bo ja tą najlepszą. Czyli Fianka. Skinów z niego niestety nie mam żadnych. Ale to sobie go. No i teraz... O, dobra. I wezmę sobie zadymę. Dwie. Zobaczymy, jaki będzie mój pierwszy Star Drop. Jak na razie tutaj czekamy, aż nam się załaduje. No i okej. No okej. Gramy. Wow. Jakieś odznaki dziwne. Dobra, ja jak coś to jestem mistrzem, ale to słabiakiem. No bo widać, że od razu padłam, oczywiście. Potem zrobimy coś innego teraz. Okej, Jundzia. Okej. Czyli ja tu na pewno jestem już przegrana. Piece wycie kilka szybko. Szczególnie to widać. Bardzo widać. No okej, muszę się pogodzić z przegraną. Nawet nie wiem, co ja mam tu robić. No okej. Piece wycie to jest. No okej, piłka moja, piłka moja. A. Błagam, nie zabijcie mnie. Ej, zabijają go zamiast mnie, to ja mam piłkę. Ej, co mi zabija? Co mi piłkę zabieracie? No daj piłkę. A, to mojej drużyny. Nawet wiecie, że ja umiem dobrze strzelać. No weźcie. Co wy robicie, ludzie? Dalibyście strzelić gola. Okej. Nie no, nie działa. Nie dadzą strzelić gola. Okej. On zaraz od razu zginie pewnie. Ten gościu, co ma tą piłkę. Ta drużyna to jest mocno obok. Naprawdę. Proszę zabić. Gracz Ganu zastrzelił gola. No okej. Strzelił, ale to jest ja strzelę. Ej, co się dzieje? Ich tylko tutaj zabijam. Piła. Dobra, piła. Dobra, jest. Będzie. Jest! Gracz na chomik strzelił gola. Tak. Piła. Sobie zaczynacie z tym swoim biciem. Dobra, rozgrywka zakończona. Niestety wygrali. Dobrze się było. No dobra, dam, że tak. Dalej. Dalej, dalej.
No, wyjścia. Ja powinnam dostać chyba Star Drop. Chociaż chyba w O! 10 klejnotów. Świetnie. O, gdybym teraz zdobyła, to bym miała jeszcze dodatkowo. No okej. To może wezmę teraz dwie, niech będzie solo. I gramy. Może wygram i będzie Star Drop. Aby mi się cieszył legendarny. Bo legenda to oczywiście jest no ten najlepszy. Ja zapomniałam w ogóle, jak się gra, jak mapa wygląda. O co chodzi? Skrzynki nie no ja po prostu dawno widziałam, więc nie jakoś trochę pozapominałam. No dobra, ale na początek zrobiłam skrzynki oczywiście. Ale ja pewnie z nimi wszystkimi wygram. Ja mam i tak najwięcej mocy. No okej. W ogóle, czemu tutaj nie ma żadnych ludzi, którzy się kręcą? Nie. Padnę, padnę, uciekam. Dobra. Jestem w sianku. A, chyba nikt mnie tu nie znajdzie. O, o. Gdzie mam iść? O nie, idzie. Ja może chwilę tu zaczekam. Pozostałych zadymiarza, no spoko. Gdzie są skrzynki jeszcze? Chyba już wszyscy skrzynki zniszczyły. Tam się chowa jakaś dziewczyna. Co ma aż 8, a ja mam 16. O jacie, ona jest chyba za mocna. Nie. Ja jestem za mocna. No okej, czyli teraz muszę się zmierzyć z bossem. Czekam tylko, jak nie życie odróżnię. No spoko, chyba musimy się spotkać na środku, gościu, nie? Nie mam ochoty tej rozgrywki dalej rozgrywać. Dobra, oczywiście wiedziałam to. Normalnie to wiedziałam. Dobra, siadajmy oczywiście. Dalej. Jesteśmy mają jeden. Świetnie. Wyjście. No okej. Jest Star Drop. Jest bardzo rzadki, bardzo rzadki.
Super rare.
Bardzo rzadki, niestety. Tylko bardzo. Uj, to monetek, przyda się. No okej. I expo. Dobra, ja mogę otworzyć kolejnego Star Dropa.
Proszę. No czemu znowu tak samo? No weźcie, czemu? O, fajnie. Potem będzie to. Ale mogę kogoś ulepszyć? No mogę. Ale no za kogo? Da, Lola. Niech będzie.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Mam za mało kasy, a mam giga dużo tych punktów mocy chyba coś. Co tam jest? No dobra, mówię teraz... A, powiedziałam, że będzie teraz solo w Pawę. Solo to jest samemu. Dobra, gram w Pawę, od Jezu. Poszukiwanie graczy znaleziono 10 graczy. Pierwszej. 100. No okej. Okej, czyli ja od Jezu się biję z tym. O nie, czemu on ma te ulepszenia? No okej. Oni mnie od razu zabiją, pewnie ja to... O nie, oni tam są, oni tam są, oni tam są. Dobra, ale mój giecz żyje? Czy nie? Ach, padłam. Moim giaczem. Dalej, od razu daję wyjście, bo nie ma sensu z nim grać. Aha, nie umie. No okej. Dobra, to ja nie. No dobra, skoro jeszcze chwilę czasu, to tutaj jest. Nowa zbiórka klejnotów. No dobra. Kiedy to w końcu się załaduje? No spoko, niech będzie, że już teraz. Zbiór klejnotów. Nie wiem. Ilia. Bym jeszcze Franka drugiego w drużynie. He, moje klejnoty. He, he. Nie zabierajcie mi ich, bo to są moje. No, właściwie, czemu ja ich nie wzięłam? Moje będzie, teraz będzie moje. Okej. Nie, nie proszę. Nie zabijajcie mnie. No ej, możecie kogoś innego akurat zabijać, wiecie? My jesteśmy jak mówię, no my jesteśmy niebiescy. Oni mają więcej klejnotów niż my. Chyba. Dobra. Spoko. Ja chłopacy właśnie skupić na zabijaniu, a nie na zbiorze klejnotów. No właśnie. To jest właśnie. Drużyna czerwona.
Nie no, dobra, 8 sekund. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nie, okej. Dobra, to nawet spoko. Nie. No dobra. No okej, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Dawajcie znać w komentarzu, jeśli chcecie więcej odcinków z takiej serii, a ja się już z wami żegnam. Pa!